No. Gmina Żabno jest w sercu, a tu są dwa kluby z gminy Żabno.
Panie, panie redaktorze, powiem tak, że będę siedział cicho i spokojnie na stadionie, czyli nie będę dopingował żadnej drużyny. Chociaż rzeczywiście na mecze drużyny Polanu przyjeżdżam bardzo często, obserwuję tutaj, no z kilku powodów. Po pierwsze, że gmina Żabno, jak pan dobrze wie, jest mi bardzo bliska mojego sercu. Stąd jestem radnym powiatowym starostą, tu się państwo na mnie głosowali, ale tu wspieram ten klub również. Niewielkimi może kwotami, ale kwotami, które zawsze jak przyczyniają się do tego, że łatwiej jest zbilansować ten budżet i co roku te pięć, sześć, siedem tysięcy złotych zawsze wpływa do budżetu tutaj, nie licząc innego wsparcia, prawda, medialnego, czy jakiegoś jeszcze takiego osobistego. Natomiast przecież tak samo w tym klubie gra no, jeden z moich kolegów, radnych powiatowych, pan y, Dawid Kurzawski, prawda? No ale no już hitem w ogóle jest to, że przecież mój pan dyrektor, Paweł Łoś, dyrektor mojego Wydziału Gospodarczego, jest trenerem tej drużyny, więc dzisiaj no, serce jest po obydwu stronach, bo to gminy, bo to drużyna z gminy Żabno, ale jednak no troszkę bliżej jest mi, jeżeli chodzi o Żabno, bo, bo tutaj takie mam więzi jeszcze osobiste, jak przez, chociażby przez te osoby, o której przed chwilą tutaj panu mówiłem.
Trzeba